Jak ważnym świętem pod, w kontekście takim psychologicznym są walentynki? Czy w Pani terapiach być może z pacjentami zdarza się, że poruszacie temat tego dnia? Jak ważne jest, jak ważne są w kontekście psychologii walentynki? Zacznijmy od tego. To święto. Czy ono ma jakieś w ogóle znaczenie?
Myślę sobie, że słowo święto jest trochę nadużyciem i rzeczywiście jest to jakiś taki konstrukt czy jakiś twór tak naszych czasów, natomiast bardzo korzystnie wpływający na ludzi i na związek. Na związek, bo single będą jednak trochę trudniej przeżywali ten moment. Natomiast w kontekście związku każdy element dbania o tą relację będzie na wagę złota. Jeżeli jesteśmy zabiegani w ciągu całego pozostałej części tak, tego roku, to niech chociaż ten jeden dzień będzie takim wyjątkowym i no, zachęcam zawsze tak, osoby, moich pacjentów do tego, żeby ten dzień jednak pielęgnować. Nawet jeżeli sobie go trochę obśmiejemy, jeżeli powiemy, a tam takie tam święto, nie święto. Natomiast no, jeżeli w pozostałych dniach nie, nie, nie wkładamy wyjątkowo dużo wysiłku tak, w pielęgnowanie tej relacji, to niech chociaż przy okazji tego dnia to się, to się zadzieje. Ja rozmawiam z pacjentami o tym dniu i mam takie doświadczenie, że raczej mężczyźni mają z tym kłopot. Mniej pamiętają, mówią, a ona wie, że przecież ja ją kocham, a od czasu do czasu przyniosę. Natomiast mam takie obserwacje, że kobiety jakoś bardziej tak dbają o ten dzień i, i raczej się spodziewają, że coś dostaną. Czy to będzie coś materialnego, czy to będzie, nie wiem, masaż, tak, od tegoż pana. Że rzeczywiście dla kobiet mam takie poczucie, że pielęgnowanie tej tradycji, ale przez to też jakby jakości tej relacji, bo to ma bezpośrednie przełożenie, że dla kobiet jest trochę jednak większe i dlatego częściej mam wrażenie, że rozmawiam z pacjentami, z mężczyznami o, o tym, żeby jednak uczcili jakoś to święto. Jeżeli sami tego nie czują, to jeżeli ich pacjentki czują, bo często te, te, te panie dają uznać, tak, a już niedługo czternasty, co my będziemy robić? Więc, więc jakby tak rzeczywiście zachęcam. Oczywiście zachęcamy do tego, żeby ten związek pielęgnować na co dzień, ale to jest praktycznie nie do wykonania. To jest bardzo trudne zadanie przy nawale różnych obowiązków. Znacznie łatwiej jest pielęgnować relacje, kiedy hormony nam to podpowiadają, kiedy tak patrzymy sobie w oczy i wysyłamy setki tych es em esów. Natomiast z czasem potrzeba więcej świadomego wysiłku na to, żeby zatroszczyć się o drugą osobę, a przez to w ogóle o związek.
Mhm, no właśnie, a może to powinno być tak, że walentynki walentynkami, ale pamiętajmy o tym, żeby te nasze relacje wspólne pielęgnować na co dzień.
Zdecydowanie związkowi służy opieka nad nim. To jest tak trochę jak, jak, jak roślinka, tak? Którą, którą podlewamy, której dajemy światło. Natomiast tutaj jakby zakładamy, że jak już weszliśmy w relację, to ona się jakoś będzie toczyła. Na pewno rozmowy, tak? Czego potrzebujesz, co ci się nie podoba, siądźmy do tego dialogu, negocjujmy jakieś zmiany.
Takim trudnym momentem dla par jest taki moment, w którym za daleko już zabrną w, te, w tym jakby rozchodzeniu się takim emocjonalnym, gdzie na przykład już się zaczynają wstydzić ze sobą rozmawiać. Kiedy na przykład tematy trudne są gdzieś zamiatane pod dywan z taką nadzieją, że jakoś, jakoś samo się rozwiąże. Niestety to się nie dzieje, to się nawarstwia, coraz większa jest złość, coraz większe jest właśnie to oddalenie. No i przychodzą do nas osoby, które są często już bardzo daleko i, i, i cofnięcie tak, tych osób do momentu, w którym są dla siebie życzliwi, patrzą na siebie z taką sympatią, tak mają ochotę ze sobą ten czas spędzać, no to tak jak mówię, ten powrót jest czasami bardzo trudny. Nie dopuśćmy do tego, żeby nasze drogi zaczęły się w relacji pod jednym dachem powoli rozchodzić. Czujmy ten moment, że już wolimy w oddzielnych pokojach posiedzieć na przykład. Albo że, nie wiem, jak jadę sam, to jest mi lepiej. No nie, to już jest moment, w którym trzeba, tak już powinno się to, to, to czerwone czy pomarańczowe chociaż światło zapalić, tak, i, i znowu dobrze by było wracać do tej osoby tak emocjonalnie.
Mhm. Mhm. Jak to jest <clears throat> z tym takim publicznym okazywaniem wzajemnej miłości, nazwijmy to, <clears throat> wzajemnej sympatii? To znaczy, dlaczego my mamy, szczególnie w walentynki bardzo często, potrzebę wrzucenia do mediów społecznościowych jakiegoś selfie z kolacji, z zaręczyn, bo to być, często być może zaręczyny też są w, właśnie w walentynki. Dlaczego my się tym chwalimy? Skąd ta taka wewnętrzna potrzeba chwalenia się, że obchodzimy to święto?
Ludzie różnią się pod względem jakby gotowości do pokazywania tej swojej intymnej strony relacji, tak? No bo przytulenie, pocałunek rzeczywiście są zarezerwowane dla, tej, dla tego związku i dzielenie się tym z opinią jakby publiczną, tak? Z innymi osobami obserwującymi. Myślę, że jakby każda z tych osób będzie inaczej postrzegała jakby potrzebę i zgodę też. Myślę, że to jest ważne, żeby powiedzieć, że że nasz partner, partnerka ma prawo wiedzieć o tym, że chcemy umieścić takie zdjęcie, na przykład tak w tych mediach społecznościowych, jakby otrzymajmy tą zgodę na to, bo nie każdy, tak jak mówię, ma taką gotowość do odsłaniania się aż takiego. W naszych czasach niestety jest tak, że dobre, wartościowe relacje to jest coś ekstra, to jest coś fajnego, to jest coś super na tle jakby takiej szarości dnia i tych problemów, które mamy na co dzień. I myślę sobie że też, że część osób, które doświadcza miłości, bliskości, takiego zaangażowania, ma ochotę jakby się tym pochwalić, podzielić, tak pokazać, że zobacz, jak u mnie jest fajnie. Pewnie nie ma w tym nic złego. Natomiast, no tak jak mówię, ważne jest to, czy te dwie osoby godzą się na to, tak żeby upubliczniać taką bliskość.
A to jest też trochę tak, że takie wrzucanie zdjęć to może być taki trochę, <clears throat> użyję analogii do makijażu, to znaczy, żeby ukryć jakieś problemy być może. To znaczy, zobaczcie, jak u nas jest fajnie, ale może wcale tak dobrze nie jest.
w naszych relacjach wspólnych?
Motywacja do upubliczniania takiej bliskości myślę, że jest bardzo różna. Nie, na pewno nie generalizowałabym, że wszystkie osoby, które wrzucają, mają coś do ukrycia, a to jest jakaś tylko przykrywka, jakaś maska, żeby odsunąć jakby podejrzenia, że coś jest nie tak. Na pewno nie. Aczkolwiek, jeszcze raz chciałam to powtórzyć, aczkolwiek należy zaznaczyć, i ja bym chciała, żeby to wszyscy głośno usłyszeli, że każdy z nas ma problemy. To nie jest tak, że część osób ma, część ich nie ma. Część problemów jest większych, część mniejszych, więc te osoby, które upubliczniają tak swoją namiętność, nie wiem, tak fascynację sobą, na pewno też mają. I każda jedna, która to jakby tego tak to każda jedna, która tak realizuje w taki sposób to upublicznianie. Więc tak jak mówię, róbmy to, ale przy obopólnej zgodzie, a zatem się będą pewnie kryły, kryły różne argumenty.
No dobra, to mamy, mamy miłość, która y, rośnie wokół nas, y, parafrazując jakąś tam piosenkę z bajki. A, a co w tym dniu może robić osoba, która jest singlem, singielką?
Osoby, które nie posiadają partnera, partnerki, rzeczywiście w tym dniu mogą przeżywać jakiś dyskomfort. Ale to też jakby rozróżniłabym, bo jeżeli ktoś już kolejne walentynki spędza sam, pewnie będzie miał ten kłopot większy. Osoby, które niedawno się rozstały albo tak jakby to będą pierwsze ich walentynki, mogą doświadczyć jakby zupełnie czego, czegoś nowego, tak? Zawsze musiałam gdzieś iść, zawsze musiałem coś kupować, a teraz po prostu mam luz, tak? Mam taką swobodę i wolność, więc może być różnie. Na pewno chciałabym, żeby taka osoba zastanowiła się, co takiego dzieje się w jej życiu, czy skąd ta samotność, bo jednak nie jesteśmy stworzeni do tej samotności. Lubimy być w związku, lubimy być dla kogoś ważnymi, tą ważnością otaczać, więc myślę, że warto by się było pochylić nad tym, co się takiego dzieje, że te moje związki jakoś się kończą tak niepomyślnie dla mnie, a może właśnie ostatnio się skończył pomyślnie, no i teraz pytanie, co zrobić, żeby nie wejść w jakiś podobny, trudny. Ten dzień single mogą wykorzystać na bardzo tak różne sposoby. Tak jak powiedziałam, to może być nawet radość, tak, że w końcu, na przykład jeżeli ktoś wychodzi z trudnego związku, to dla niego każdy jeden, tak, łącznie z Dniem Walentynek, będzie powodem do radości, tak, że udało mi się coś zakończyć, tak, w końcu postanowiłem, postanowiłam. Natomiast myślę, że większa jednak część osób po prostu będzie w tym dniu jakby bardziej smutna, tak, będzie bardziej taka rozczarowana może tak swoim życiem, będzie czuła jakiś niedosyt, będzie trochę zazdrościła tego, że innym ludziom się jakoś bardziej układa w tych relacjach. No i takie tak ładne hasło, które, które teraz rzeczywiście gdzieś jest powtarzane, tak, zadbaj o siebie, bądź dla siebie ważny, ważna, W tym dniu kup sobie coś, zafunduj sobie jakąś przyjemność, tylko dobrze, żeby to zaplanować trochę wcześniej, bo w momencie, tak, kiedy już mamy tego czternastego, to się okazuje, że większość miejsc, jeżeli tak będzie, będą restauracje otwarte, to się okaże, że są miejsca zajęte. Miejsca na, na przyjemny, relaksacyjny masaż są pozajmowane. Więc myślę, że warto jest się przygotować trochę do tego, oswajać się z tym, że mogę się czuć niekomfortowo w tym dniu, tak żeby nie zastać jakby tych swoich emocji właśnie tak w ten dzień rano i co ja teraz, tak?